Władysław Teofil Bartoszewski, zgodnie z zapowiedzią, witam pana.
Witam pana, witam państwa.
O polityce zagranicznej pewnie za chwilę, ale jednak zacznę od tego, co czy się komuś podoba, czy nie, stało się, a w każdym razie w ostatnich dwóch dniach stało się przedmiotem numer jeden kampanii europejskiej, co pewnie nie będzie przedmiotem kampanii europejskiej w żadnym innym kraju, w którym będą odbywały się eurowybory, czyli kwestia osób LGBT, czy też seksualizacji młodzieży. Słucha pan tego i co pan myśli?
Po pierwsze, wszyscy w naszym kraju, zgodnie z konstytucją, mają równe prawa. W związku z tym
Zgodnie z konstytucją to prawda, ale w życiu bywa różnie.
w życiu bywa różnie i dlatego działania państwa, czy w tym wypadku działania miasta stołecznego Warszawy, żeby poprawić sytuację ludzi, którzy są niezgodnie z prawem dyskryminowani, czasem prześladowani, czasem atakowani fizycznie, a na pewno werbalnie, jest słuszna. I jest to zgodne z normalnymi standardami europejskimi.
Czyli najkrócej rzecz ujmując, Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy, zrobił dobrze. Bo niektórzy mówią, może zrobił dobrze, ale na przykład popełnił błąd polityczny.
Tak, znaczy... No ale to jest zupełnie inny sposób rozumowania, bo oczywiście można nic nie robić po to, żeby nie popełnić błędu.
To trzeba było poczekać chwilę. A czy to niesłuszny sposób rozumowania, że może trzeba było poczekać, nie wiem, do listopada z tą kartą?
Nie, no, myślę, że zawsze się znajdą osoby, którym to się nie będzie podobało. No ale na tym polega polityka, czy na tym polega rola dobrego polityka, żeby prowadził za sobą wyborców, a nie sprawdzał, co wyborcy uważają i starał się dostosować do ich wymagań.
A jak pan ocenia wystąpienie Jarosława Kaczyńskiego i innych polityków PiS-u, którzy teraz będą bronić polskich dzieci przed seksualizacją?
No bardzo sprytne.
Sprytne.
Bardzo sprytne, dlatego że jak niedawny sondaż chyba w Rzeczpospolitej pokazał, większość ludzi w Polsce nie ma problemu z ludźmi LGBT jako takimi. Natomiast czułym punktem jest sprawa dzieci. No pewnie łączy się to z ostatnimi, to nie tylko ostatnimi problemami, które wynikają z pedofilią i tak dalej, bo w powszechnym rozumieniu, jak ktoś jest LGBT, to na pewno jest to zalążka pedofilii. To nie ma nic wspólnego z rzeczywistością.
Z rzeczywistością nie, ale ze stereotypem całkiem wiele.
Ale ze stereotypem tak, dlatego dokładnie. I dlatego prezes uderzył w ten jeden czuły punkt, który może do pewnej części społeczeństwa oddziaływać. Natomiast
A myśli pan, że to może być coś, co się, nienawidzę tego słowa, ale niech będzie, bo coraz bardziej jest w użyciu, więc za chwilę będzie używane tak jak słowo zupa. Czy to może być game changer, coś, co zdecyduje na przykład o wyniku wyborów, coś, co przeważy szale? Czy raczej jest to forma utwardzenia własnego elektoratu, który też jest zderzony z ofertami innych partii prawicowych? Jak pan sądzi?
Ja myślę i jedno, i drugie. To znaczy, to nie jest game changer, bo to nie zmieni drastycznie wyniku wyborów, ale tutaj jak się idzie na wybory, to każdy procent, każdy pół procenta, każdy 1000, 5000, 10 tysięcy głosów się liczy. W związku z tym to może przeważyć. I oczywiście to konsoliduje twardy elektorat. Natomiast ja bym tu chciał zauważyć, że większość ludzi powtarza takie rzeczy, że tak powiem, czytając bez zrozumienia. Czyli nie czyta ani tej karty LGBT pana Trzaskowskiego, ani, bo tutaj się na to pan prezes Kaczyński powoływał, co mówi WHO, czyli Światowa Organizacja Zdrowia na ten temat. A co mówi Światowa Organizacja Zdrowia na ten temat? Ja pozwolę sobie zacytować, bo to jest
Tam jest wiele mówi, bo tam jest kilkaset stron tak naprawdę, kilkadziesiąt, no, przesadziłem.
sprawa. Tak. Najistotniejszą rolą, zwłaszcza we wczesnym okresie rozwoju, odgrywają źródła nieformalne, czyli przede wszystkim rodzice, mający na tym etapie życia najistotniejsze znaczenie. Rola źródeł profesjonalnych, takich jak medyczne, pedagogiczne, społeczne lub psychologiczne, zazwyczaj nie jest tak istotna. Czyli WHO czy WHO nie odbiera roli rodzicom, wręcz przeciwnie, twierdzi, że są najważniejsi.
No ale jednak, ale w tych instrukcjach tam jest między innymi powiedziane, czy ja nie pomogę, czy...
Ale tego nikt nie czyta.
O, udało się. No, program na żywo uda. Tamte mowa jest o tym, żeby na przykład uczyć dzieci w młodym wieku, na czym polega przyjemność, którą można czerpać z masturbacji. No i jak pada magiczne słowo masturbacja, to jedziemy. Będziemy niemowlaki uczyć masturbacji. Pytanie brzmi, czy to w Polsce dzisiejszym... Czy zna pan inaczej? Czy zna pan inny europejski kraj, w którym by za 70 dni odbędą się eurowybory, w którym można by zagrać taką kartą?
No, nie wiem, może we Włoszech by się to dało zrobić, albo w Hiszpanii, a no w Hiszpanii już nawet nie, Hiszpanii nawet nie.
No właśnie podejrzewam, że nie. Ja podejrzewam z panem Michałem Pirogiem poprzednim też nie sądzę. Znaczy jednak mówimy o kraju, gdzie czy w Hiszpanii, no każdy, kto był w Madrycie, w Barcelonie, widzi gejowskie pary, nikt na nich nie zwraca uwagi, a w Rzymie, jak mówię, co trzecie okno z flagą tęczową, więc też podejrzewam, że to byłoby samobójstwo.
No chyba nie, a w tradycyjnej, konserwatywnej Irlandii pan premier ma męża, czy też żonę, nie wiem jak to tam się nazywa, partnera ze ślubem.
No.
Więc to nie jest temat.
A jak daleko jesteśmy w stanie pójść my w najbliższym czasie? W związku z tym mam pytanie, czy czytał pan dzisiaj w Rzeczpospolitej wywiad z panią Barbarą Nowacką?
Nie, nie widziałem tego.
Pani Barbara Nowacka w wywiadzie mówiła, że według mnie, nie twierdziła, że to są formalne uzgodnienia. Nie. Ale twierdziła, że w zasadzie w Koalicji Europejskiej jest, jak rozumiem, domniemana zgoda na to, żeby na przykład przyjąć związki partnerskie.
O tym nie wiem, natomiast muszę powiedzieć, że nie widzę powodu, żeby w Polsce związków partnerskich nie było, ponieważ cały czas podkreślam, jest to równość wobec prawa.
Mhm.
Dlaczego ludzie, którzy są tej samej płci, czy tej samej orientacji seksualnej, Mają mieć na przykład inne prawa do dziedziczenia, do opieki lekarskiej, do pomocy komuś, kto jest chory, do dostępu do danych osobowych tej osoby i tak dalej, i tak dalej. No to są sprawy cywilizacyjne, a nie...
A czy ktoś pytał pana o pana poglądy na przykład w tej kwestii? Ktoś z PSL-u pytał pana o pana poglądy w tej kwestii, kiedy toczyły się jakieś rozmowy o pana starcie z listy?
PSL jest świadom moich poglądów i PSL, pan przewodniczący Władysław Kosiniak-Kamysz jasno powiedział, to nie są wybory światopoglądowe. I można mieć rozmaity światopogląd w takie sprawy i wspólny pogląd na sprawy europejskie.
Ale czy z tego wynikało, że on uznaje, że jednak no, nie jest to pogląd na przykład w sprawie związków partnerskich, powiedzmy powszechny, czy powiedzmy większościowy w PSL-u, ale panie profesorze, może pan mieć... No...
Nie wiem, nie pytałem go, co on uważa na temat powszechności tego poglądu.
W każdym razie nie było taki vetting procedure, że przez sito jest pan za związkami partnerskimi, do widzenia.
Nie, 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 nie.
Tak nie było.
Absolutnie.
Co by pan chciał robić w Europarlamencie?
Po pierwsze, przywrócić Europę do Europy, Polskę do Europy. Dlatego, że myśmy dzięki działalności, jakby to mój ojciec określił, dyplomatołków i ludzi, którzy nie bardzo rozumieją, jak się w Europie postępuje i antagonizują swoim postępowaniem większość naszych partnerów z rozmaitych powodów w rozmaitych krajach, co zagraża naszej pozycji w Europie. Ja się zajmowałem konkretnymi sprawami i te sprawy chciałbym kontynuować, gdybym został kandydatem i wygrał.
Czyli?
Po pierwsze, sprawa energii. Energii i bezpieczeństwa energetycznego Polski i również miksu energetycznego Polski.
A w sprawie Nord Stream 2, co by pan powiedział? Naszym przyjaciołom Niemcom.
Absolutnie, absolutnie niedopuszczalne. Ja już byłem zaangażowany w zwalczanie Nord Stream 1, nieskutecznie. Nie zwalczyliśmy skutecznie Nord Stream 2, chociaż było dużo bliżej, ponieważ do tego trzeba mieć alianse międzynarodowe.
Ale czy powiedziałby pan wprost, otwarcie, występując na posiedzeniu Europarlamentu, że nasi przyjaciele z Niemiec stawiają korzyści gospodarcze z umowy z Putinem ponad solidarność ze swoimi partnerami w Unii Europejskiej, tak?
To są... To oczywiście, oczywiście, ale to również się robi poza kulisami. Taką politykę to się robi nie przed ekranami telewizji, tylko rozmawiając z ludźmi, którzy mają pewne wpływy w rozmaitych państwach. I na przykład jak był problem Nord Stream 1, to ja byłem wtedy zaproszony przez pana ministra Stefana Mellera, żeby się zajmować bezpieczeństwem energetycznym Polski i jeździłem jako oficjalnie z paszportem dyplomatycznym do rozmaitych krajów i dyskretnie rozmawiałem, jakby to powstrzymać. I było oczywiste, że wielu moich rozmówców mówiło, chętnie wystąpimy przeciwko Niemcom po cichu, ale nieoficjalnie.
I to tworzy się pewne alianse, które z takich czy innych powodów, mówiąc no, ekologicznych, gospodarczych czy innych, będą popierać Polskę.
To ja tylko przypominam, że wiceminister spraw zagranicznych potem w tamtym rządzie, który powiedział, że powinniśmy dołączyć do tego Nord Stream 1, wyleciał wtedy z rządu, jeśli dobrze pamiętam, prawda?
Ale nie miał racji. Nie miał racji.
Nie miał, że powinniśmy.
Nie miał racji.
Nie, nie miał.
Nie miał racji.
A w sprawie Nord Stream... Dobra, ale pan mówi trzy kwestie.
Energia i bezpieczeństwo energetyczne, obrona i bezpieczeństwo, zwłaszcza cyberbezpieczeństwo, bo tym się też zajmowałem w swoim czasie. I to też są kwestie, na przykład znam bardzo wiele osób, łącznie z takim carem od cyberbezpieczeństwa w Wielkiej Brytanii. Znam szefa cyberbezpieczeństwa w Izraelu i część jego ludzi i wiem, na czym polegają problemy. I to jest rzecz dla nas bardzo istotna.
To proszę powiedzieć w dwóch zdaniach na czym.
Edukacji. Przede wszystkim edukacji.
A czy jak mówi pan o cyberbezpieczeństwie, to mówi pan też o obawach wyrażanych choćby przez prezydenta Macrona, a także przewodniczącego Tuska, że po prostu Rosjanie mogą wpłynąć na wynik wyborów?
I nie mówię o tym, tylko mówię o tym szerzej, dlatego że jeśli pan weźmie pod uwagę, że w Izraelu można zdać maturę z cyberbezpieczeństwa, bo tam oni uważają, że jakkolwiek dobrze mała grupa osób, tam jest kilkaset osób, które się tym zajmują na 24 godziny na dobę, ale jakkolwiek dobrze oni nie pracują, to jeżeli nie ma świadomego społeczeństwa, to my sobie nie damy rady.
O tym? Szerzej.
W Stanach Zjednoczonych jest przyjęte oficjalnie, że w razie czego Stany Zjednoczone są w stanie zapewnić cyberbezpieczeństwo armii i najważniejszym urzędom państwowym. Natomiast jeśli chodzi o ludność cywilną, to otwarcie przyznaje się, że nie. No to są kwestie, które trzeba, że tak powiem, rozpowszechniać, uczyć ludzi od początku pewnej higieny bezpieczeństwa, począwszy od internetu. Prawda? Mówić o tym, żeby dzieci nie używały niektórych rzeczy w internecie. I to trzeba rozszerzyć, ale to trzeba być tego świadomym.
Kwestia numer 3.
Numer 3 to jest przemysł, nauka i innowacje. Bo tutaj to jest komisja, której przewodniczy pan Jerzy Buzek. I to jest rzecz, która jest dla Polski wyjątkowo istotna, bo my zaczynamy odstawać od Europy. Nie ma inwestycji w te innowacje. Jak tego nie ma, to za 5 lat, za 10 lat będziemy dużo, dużo z tyłu. I to jest bardzo kluczowe. Jest kwestia również,
A w jakim sensie może pan o to, czy to jest kwestia, o którą walczy się w Parlamencie Europejskim, czy akurat o to powinniśmy walczyć tu w krajowym?
to się walczy w Parlamencie Europejskim, bo tam zapadają decyzje co do programów, co do dyrektyw, co do inwestycji. Na przykład ja uczestniczyłem w takich rozmowach w Brukseli na temat, jak rozszerzyć dostęp cyfrowy tam, gdzie są białe plamy w rozmaitych krajach, bo w każdym istnieją również w Polsce, zwłaszcza na terenach wiejskich. I są rozmaite rozwiązania. Ja osobiście sugerowałem przyjęcie rozwiązaniem FTTH, czyli Fiber to the House, czyli każdy dom ma światłowód, bo to jest najdroższa opcja, ale to jest opcja, która wystarczy nam na 25 lat, a potem łatwo ją przedłużyć.
Ale są rozmaite inne. W każdym razie to są takie problemy czysto merytoryczno-techniczne, które politycznie nie mają tutaj wielkiego znaczenia w Sejmie, bo nikt się tym nie interesuje, ale decyzje podjęte w Brukseli, jedna dyrektywa z Brukseli wywraca wszystko, co my robimy w Sejmie, bo jesteśmy od Europy uzależnieni.
A proszę powiedzieć, skąd się wziął, bo to jest właściwie pierwszy, że tak powiem, cudzysłów. Wspomniał pan o tym epizodzie w MSZ-cie, ale jeśli chodzi o taką elekcyjną politykę, to nigdy o nic takiego pan się nie otarł, prawda?
Nie otarłem się.
Dlatego pytam się, skąd ten pomysł? Czy to, że tak powiem, pan na to wpadł, czy PSL na to wpadł?
No, pomysł to jest taki, że ja chciałbym kontynuować pewne dziedzictwo spuściznę po ojcu, który wierzył w dialog międzynarodowy, wierzył w Europę, wierzył w pewne wartości, a Europy bez wartości nie ma. To nie jest tak, że możemy mieć pieniądze, ale wartości wrzucimy do kosza. Więc to jest kwestia kontynuacji pewnego dzieła ojca plus zdenerwowanie brakiem kompetencji obecnie urzędujących. Bo ja rozumiem, że rządy się zmieniają, są z lewej strony, z prawej strony, z centrum i tak dalej. Ja tego nie neguję, ja się temu nie sprzeciwiam, bo tak jest w każdym kraju. Ale musi być minimum kompetencji. I ja tego minimum w tej chwili w polityce zagranicznej nie widzę. I PSL, który był jedyną partią, do której należał mój ojciec, PSL Stanisława Mikołajczyka od 1946 roku, nigdy z niego nie wystąpił, ani nie został wyrzucony. I to nowe PSL pana Kosiniaka-Kamysza idzie w stronę partii właśnie mikołajczykowskiej, czyli bardziej szeroko otwartej. To nie jest Związek Zawodowy Rolników, tylko jest partia nowoczesna, oparta o pewnych tradycjach i pewnych wartościach, ale centrowo-konserwatywna. I taki, jaki był mój ojciec. Ojciec był z przekonania chadekiem, a nie socjalistą.
A zgodnie z myślą chadecką dość istotną lekturą jest Pismo Święte. Jak rozumiem, wierząc w mądrość zawartych tam, wielu zawartych tam tez, wierzy pan, że ostatni w istocie mogą być pierwszymi.
Tak.
Jest pan ostatni na liście.
To jeszcze nie. Jeszcze na razie jestem tylko... Na razie zarząd Polskiego Stronnictwa Ludowego zgłosił mnie do Koalicji Europejskiej jako ich kandydata do Warszawy. Natomiast to jeszcze nie zostało zaakceptowane.
Ja rozumiem, ale czy zgłosił na ostatnie miejsce, czy to pan chce na ostatnie miejsce?
To jest poza mną. To są dyskusje w Koalicji Europejskiej, na którym...
A ostatnie miejsce jest dobre.
Tak, jak najbardziej.
Nawet w kolarstwie też się z tyłu lepiej atakuje.
Ponieważ nie tylko Pismo Święte, ale ponieważ ja nie jestem doświadczonym politykiem, bo pracowałem w innych obszarach, to nie mogę się domagać, żeby mnie wsadzono na pierwszą pozycję, bo to by było niepoważne.
Bardzo panu dziękuję. Władysław Teofil Bartoszewski. Kiedy wiadomo... Jeszcze pytanie, bo pan pewnie wie, kiedy Koalicja Europejska oficjalnie przedstawi listę kandydatów?
Mowa jest o 20 marca, ale to
To pewnie 20 chyba trzeci by wypadał, bo to u nas zwykle 10, 9, 23, bo to w sobotę zwykle.
prawdopodobnie.
Czyli dowiemy się wtedy.
Tak jest.
Bardzo panu dziękuję.